Bartosz Gołębiowski, witam Państwa w programie Kwadrans dla Wiary. Dziś będziemy mówić o kaplicy Wieczystej Adoracji. Taka kaplica już funkcjonuje w Olsztynie, ale dziś będziemy zachęcać Państwa do tego, aby uczestniczyć w dziele tworzenia kolejnej kaplicy na Warmii. Gdzie dokładnie? O jakim miejscu mowa? O tym za chwilę w programie. Zapraszam. Dziś, drodzy Państwo, w naszym programie Kwadrans dla Wiary będziemy mówić o kaplicy Wieczystej Adoracji. Fakt, już była o tym mowa, jeśli chodzi o nasz program, ale ta idea bardzo się rozrasta i ta kaplica powstaje również w Gietrzwałdzie. Także dziś trochę będziemy zajmować się tym podsumowaniem, jak Olsztyn wygląda i zajmiemy się również Gietrzwałdem. A o tym będą mówić oczywiście moi Państwa goście Cezary Olszewski. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Fundacja Adoremus Te Christe to jest ten człowiek, który w Olsztynie zasiał to ziarno, rzucił, trafiło to na podatny grunt w parafii, jak się nie mylę, u księdza Andrzeja Pluty. Tam już ta kaplica działa.
Zgadza się.
I pan Tomasz Golon, jeden z koordynatorów.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Koordynatorów, który dzielnie koordynował, zbierał tych strażników, tak, którzy adorują.
Tak.
Za chwilę Państwu przybliżymy, co kto kim jest dokładnie i co się dzieje w Olsztynie, ale zaczniemy od pana Cezarego Olszewskiego. piętnastego maja, panie Cezary, bardzo ważny dzień. Ruszyła w końcu długo wyczekiwana kaplica Wieczystej Adoracji w Olsztynie. Ona jest yy, i działa. Byłem, sprawdziłem osobiście, nawet po tej oficjalnej inauguracji kiedyś w nocy pojechałem yy, i ona faktycznie działa. I jak wygląda sytuacja? Opowiedzmy, co się dzieje w parafii u księdza Andrzeja Pluty? Jak ten pomysł? On żyje, on trwa, faktycznie modlą się ci ludzie całą dobę?
Tak. To, że modlą się, to już wtedy na inauguracji wiedzieliśmy, że sto procent osób się zapisało, więc byliśmy pewni, ale też zauważyliśmy, że po tej inauguracji, po wystartowaniu te zapisy ciągle jeszcze były.
Mhm.
One nadal jeszcze trwają, także to zainteresowanie jest nadal bardzo duże. I myślę, że jeszcze ponad dwadzieścia osób się zapisało już po inauguracji, po tym piętnastego maja. Także
Bo mówimy o tych, którzy się zapisali, czyli o strażnikach Eucharystii.
Eucharystia. Tak, to są te osoby, które podjęły stałe godziny i dzięki nim każdy z potrzeby serca może przychodzić, no bo to, co pan redaktor mówi, to są osoby, które gwarantują obecność, że Pan Jezus nie jest sam, ale każdy z potrzeby serca może przyjść i drzwi są zawsze otwarte.
I faktycznie jest tak, i mówię tutaj trochę z punktu widzenia swojego lenistwa, że na przykład w poniedziałek po całym weekendzie ktoś o piątej czy o czwartej rano jest i klęczy.
Tak jest.
To podziwiam. <laughs> Drodzy Państwo, jeszcze pomówmy o kwestii tego, jak tych ludzi trzeba było zbierać, koordynować.
Zawsze, zawsze tak jest.
To pytanie do pana Tomasza. Jak wygląda ta koordynacja? Ona już się zakończyła, czy pan cały czas ich koordynuje? Bo to trzeba czuwać, bo ta adoracja podzielona jest na bloki godzinowe i każdy blok ma swoich koordynatorów.
Koordynatorów, dokładnie tak. <clears throat> Akurat ja występuję jako tutaj koordynator razem ze swoją żoną.
W jakich godzinach jesteście?
osiemnasta i dwudziesta czwarta. I tak jak dzień się dzieli na co sześć godzin, te, tyle osób bierze w tym udział jako koordynatorzy, czyli z założenia cztery rodziny. My jesteśmy odpowiedzialni, że tak powiem, za ten swój blok godzinowy, jak już wspominałem, od osiemnastej do dwudziestej czwartej.
Odpowiedzialni, czyli co?
W zasadzie dostajemy zgłoszenia osób, które zapisują się internetowo lub wypełniają formularz, no to musimy sami ich wprowadzić. <clears throat> No i mamy tam harmonogram już po prostu podzielony na godziny, wyznaczone dni i cały czas zbieramy. Mówimy tu o Gietrzwałdzie, tak, gdzie, gdzie cały czas zbieramy osoby do fizycznej adoracji na miejscu w kaplicy.
Czyli to y, koordynatorzy to są cztery rodziny, bo dobę dzielimy co sześć godzin. Państwo tak. są odpowiedzialni od osiemnastej do dwudziestej czwartej. I jak to, mówiąc brzydko, zbieranie wygląda, jeśli chodzi o Gietrzwałd?
No nadal zbieramy, nadal jeszcze są potrzebne osoby, są jeszcze wolne godziny.
Mhm. Są te wolne godziny, mhm, to się można zapisać.
Godzin w tygodniu mamy sto sześćdziesiąt osiem, tak więc jeszcze mamy ponad setkę osób, czyli z założenia nam troszeczkę brakuje, tak?
Mhm. I czy jest coś takiego jak fenomen kaplic wieczystej adoracji? Tak można powiedzieć?
Znaczy widzimy wielki rozwój tego dzieła. Mi się wydaje, że jest ta potrzeba dzisiejszych czasów, że ludzie są przebodźcowani i szukają ciszy i naturalnym miejscem, gdzie, gdzie ta cisza jest, to jest właśnie adoracja. W kaplicach wieczystej adoracji no to jest takie miejsce szczególne, gdzie, gdzie można po prostu przebywać w blasku i obecności Pana Jezusa, nie robiąc praktycznie nic.
A jak to będzie wyglądało, powiedzmy, drodzy panowie, w Gietrzwałdzie? Bo w Olsztynie mamy część kościoła tak z boku wydzieloną, a Gietrzwałd? Co się dzieje teraz w Gietrzwałdzie? Jak to będzie wyglądało w Gietrzwałdzie?
W Gietrzwałdzie akurat trwają prace remontowo-budowlane różnych obiektów, między innymi stare krużganki zostały wyremontowane, te naprzeciwko bocznego wejścia do bazyliki. No i tam jest jedno pomieszczenie wyznaczone na właśnie tą kaplicę Wieczystej Adoracji pod wezwaniem świętego Józefa.
I kiedy się w ogóle możemy, drodzy panowie, spodziewać tej inauguracji? Ja rozumiem, że trzeba zebrać tych strażników, ale może jest jakiś harmonogram?
To znaczy, my Panu Bogu nie dyktujemy żadnych warunków czasowych, bo każde miejsce charakteryzuje się swoją specyfiką.
Mhm.
Wiadomo, że Olsztyn jest dużym miastem, ale Gietrzwałd znów jest takim miejscem szczególnym, bo to jest jedyne miejsce w Polsce, gdzie od stu czterdziestu ośmiu lat jest, prawda, jest uznane te objawienie maryjne i tam jest dużo pielgrzymów, więc widzimy bardzo duże zainteresowanie, że ta kaplica powstaje, ale to są osoby też bardzo przyjezdne z całej Polski, nawet, nawet ze świata. Ale my szukamy tych ludzi, którzy fizycznie podejmą jedną godzinę stało co tydzień to samo. I my bazujemy na, na parafii głównie gietrzwałdzkiej, wszystkich parafiach okolicznych, ale te misje trwają jeszcze dość daleko, już się wypuszczamy, bo już jeździmy też do Ostródy i do Olsztynka. No jest duża przychylność też księży z innych parafii, no żeby wspólnie to budować te dzieło. To, co jest, widzimy, no, ponad pięćdziesiąt procent jest już zapełnionych tych godzin. To, co jest pewne, bo widzimy prace budowlane, czyli ta budowa materialna już jest na takim poziomie, że, no, że jest przewidywany plan poświęcenia tej kaplicy jako taki jeden z elementów trzydziestego lipca jest zaplanowane, a inauguracja będzie wtedy, kiedy zbierzemy rzeczywiście te sto procent, więc pewnie to będzie na jesieni. Nie określamy też daty. Gdyby nawet nie, nie było zebranych te, te, tej odpowiedniej ilości osób, no to też będzie możliwość zrobienia dziennej takiej kaplicy adoracji, czyli w takich przestrzeniach dziennych. To, co my widzimy i, i to widać najbardziej u, w bloku mhm. Tomka, bo Tomek jest właśnie koordynatorem z Gietrzwałdu tej kaplicy, która powstaje, to w bloku osiemnasta dwudziesta czwarta praktycznie pra-, prawie
Jest wypełniona.
No w sumie tak, bo to takie godziny po pracy, wieczorem.
wszystkie godziny już są zapełnione, więc ludzie po pracy, więc zainteresowanie jest duże.
Na pewno łatwiej niż o trzeciej nad ranem kogoś zebrać, tak?
Chociaż też mam takie wrażenie, że nocne się szybciej wypełniają niż w takim blo- bloku dziennym, bo ludzie pracują, a osoby starsze też no, są jakieś, mają swoje zobowiązania względem rodzin.
Chociaż... No tak, bo w sumie w ciągu dnia to praca, tak, tak. Mhm. To jak to się udało w Olsztynie w takim razie? Już w Olsztynie też ludzie pracują.
No ale też bardzo, bardzo chyba ci emeryci też bardzo dobrze, dobrze, dobrze odpowiedzieli.
A, rozumiem. <laughs>
No ale też to, to jest jednak dużo większe miasto, no, więc też z tym to, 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 to też ma duży wpływ na to.
No tak. Panowie, co możemy powiedzieć o samej adoracji? Jak ona skutkuje? Jak ona działa? Na waszych prywatnych doświadczeniach, gdybym mógł trochę zajrzeć w wasze serca i po, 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 porozmawiać, popytać was o adorowanie. Czym jest to adorowanie? Bo no, czasami sztuką jest wytrwać w milczeniu, w ciszy, gdzie faktycznie jesteśmy tacy przebodźcowani, gdzie ciągle niektórzy gadają, gadają, albo ciągle telefony wibrują, a tu trzeba się na godzinę z Panem Bogiem no, wyłączyć, jeśli, jest, jest, jeśli jestem koordynatorem, albo chociaż jak jestem z doskoku. A co daje adoracja? Jak jest potrzebna? Może od pana Tomka zaczniemy teraz.
Przede wszystkim e, potrzeba tej ciszy, tak? To jest taki czas, e, niezależnie od tego, co akurat człowiek w tym momencie robi, w jakiej jest sytuacji. E, Wiadomo, czasami jest gdzieś jakaś nerwowa sytuacja, jakiś bieg. Oddaję to. Panie Jezu, to jest czas dla Ciebie.
Ale czy to działa?
W, w mojej interpretacji tak.
No właśnie, no. Ale to, to jakiś przykład konkretny. Może pan coś podać, czy to za bardzo intymnie pytam? Czy były takie sytuacje, że faktycznie oddałem, ja, Tomasz, oddałem sprawę i ona się faktycznie jakoś w dziwny sposób załatwiła, jeśli tak, jeśli tak mogę powiedzieć.
Tak, tak, tak. To, to, to były sprawy takie, jak można powiedzieć, w dużym cudzysłowiu, prywatne cuda, tak? Gdzie, że gdzieś coś tam się naprawdę z, po ludzku gdzieś tam już nie do ogarnięcia, natomiast, natomiast adoracja, modlitwa, ten spokój, oddanie tego wszystkiego, Panie Jezu, Ty się tym zajmij.
No rozumiem. Mhm. Że po ludzku, po ludzku było nie, nie do ogarnięcia, tak? A jeśli ktoś powie, że nie umie adorować, że nie umie tak w ciszy klęczeć, że nie wytrzyma tych dwudziestu minut, to nawet te pięć, te dziesięć też jest dobre?
Zgadza się, nawet, nawet pięć minut, Panie Jezu, to dla Ciebie.
Panie Cezary, a u pana? Bo pan już tak yy, budując, <laughs> mówiąc tak w cudzysłowie, budując te, te, te kaplice, jakie pan widzi efekty, owoce adoracji? Jak ona formuje, gdybyśmy może chcieli zachęcić kogoś do tej ciszy, nawet kwadransowej, że tak powiem.
Tak, ja powiem, to taki jeden owoc główny, który jakby dotyka wszystkich ludzi, no bo na, na bazie też doświadczeń i zbierania świadectw innych ludzi mogę to powiedzieć, że ludzie ogarnia pokój serca. I to jest coś, co w dzisiejszym świecie jest naprawdę wielkim skarbem, bo jak mamy pokój serca, to wszystkie inne rzeczy potrafimy przyjąć.
Chociażby osoby chore na nowotwory, które podczas funkcjonowania naszej kaplicy, w której, w której adoruję, no mówią, że gdyby nie adoracja, one by wcześniej się z tym nie pogodziły, więc mówią, że przyjmują to. Jeśli chodzi o takie owoce moje prywatne, to ja zacząłem adorację wtedy, kiedy, kiedy byłem no, w kryzysie małżeńskim, więc na pewno doświadczyliśmy z żoną uzdrawiania tej naszej relacji małżeńskiej i my adorujemy w tej chwili tak regularnie w nocy od drugiej do trzeciej, z czwartku na piątek, trzeci rok.
Mhm.
I to, to widzimy, że to bardzo dobrze funkcjonuje i, i w naszym małżeństwie to uzdrawia. No i zaobserwowaliśmy, mamy czwórkę dzieci, nasza, nasza córka, która, która po bierzmowaniu trochę odeszła z kościoła. Rok temu, po trzech latach nieobecności w kościele, powróciła, poprosiła, żebym zawiózł się do spowiedzi. Teraz studiuje właśnie w Częstochowie medycynę i dwieście metrów od Jasnej Góry mieszka, więc to taki widzimy swój prywatny cud, że, że ona się nawróciła.
Mhm.
My ją zapraszaliśmy, do niczego nie zmuszaliśmy, a ją zawierzaliśmy właśnie na tych swoich prywatnych adoracjach. Więc widzimy, że no i dużo, dużo ludzi nam opowiada o swoich tych wielkich i małych cudach, bo dla każdego to jest, to są inne, inne rzeczy ważne w tym momencie.
Chociaż czasami tak po ludzku, właśnie na tym polega ta sztuka tego zawierzenia chyba, nie? Bo tak po ludzku mówi nam się, że no już koniec, nie ma, nie ma wyjścia, tak? Co, co zrobić? A wystarczy po prostu iść i to oddać. Chociaż to jest trudne, wiem po sobie też, że to nie jest takie hop-siup, że idę i tak po prostu mówię.
Mhm.
To zaufanie jest trudne, bo my tak często wydaje mi się, że my tak chcemy na już, że Panie Boże, źle mi się dzieje, ja bym chciał, że już, że już, no zrób coś, zrób coś.
Tak.
A to, to zaufanie jest takie, że czasami trzeba gdzieś trochę czasu. I tak chyba ta adoracja nas też uczy takiej cierpliwości, mam wrażenie też.
Tak, to nawet właśnie w tych misjach my nie mamy też oczekiwań i nie zakładamy sobie żadnych dat.
Jak będzie, tak będzie. Pan Bóg działa, tak?
Bo to jest, to jest nie nasze dzieło.
Mhm.
Wierzymy, że Gietrzwałd jest miejscem szczególnym, że prowadzi je na pewno Maryja. Maryja prowadzi zawsze do Jezusa i na pewno szukamy jeszcze tych właściwych osób, które poszukują Jezusa w swoim życiu i, i żeby tę, tą pustkę właśnie wypełnić właśnie tą, tą Bożą obecnością. Więc myślę, że, że dlatego ta, ta misja musi jeszcze, jeszcze trwać. Dlatego my ich nie porównujemy. W jednym miejscu trwa pięć miesięcy, w cztery miesiące, trzy miesiące. Olsztyn, tak można powiedzieć, no to te trzy miesiące to jest tak, tak, taka średnia, która, która najczęściej zamykamy tę misję, no ale mówię, to specyfika tych, tych przestrzeni jest w każdym miejscu inna.
Panowie, nie będę pytał na podsumowanie, czy warto, bo to pytanie byłoby nie na miejscu, ale z drugiej strony, jak to zrobić? Pytanie do koordynatora. Jeśli kogoś zaciekawiła teraz kwestia adoracji, najprostszy sposób, formularz, pan mówił, tak?
Tak, y, możemy zapisać się przez stronę internetową Adore, Adoremus Te Christe.
Możemy również przez formularz papierowy. Właśnie uczestniczymy w cotygodniowych misjach po różnych parafiach tutaj lokalnych.
To, to gdzie teraz będziecie? Gdzie teraz, nie, w lipcu, gdzie, gdzie was można spotkać chociażby w wakacje? Jakiś plan, coś wiadomo?
Lipiec, to znaczy no, na to chwilę mamy Ostródę, tak?
Czyli szukać was można w Ostródzie gdzieś, tak? Rozumiem.
Akurat ja mam w Ostródzie, tak?
Mhm, mhm.
Wiem, że Jonkowo.
Jest Ostróda, teraz będzie, będzie Jonkowo. Te formularze w tych miejscach, co, co były już misje, no to one są pozostawione w kościele, te papierowe. A
Czyli u księdza Pluty też jeszcze można znaleźć tutaj w, w Redemptorze.
no księdza... Tak, tutaj to są głównie formularze papierowe w kontekście też olsz, ol, olsztyńskiej, ale przez stronę Adoremus Te Christe tam są wszystkie miejsca w Polsce, które się tworzą i każdy może sobie wybrać te miejsce, gdzie chce adorować.
Dowiedzieć się informacji. Ale jakieś informacje tam można zaczerpnąć. Mhm. Rozumiem. No, no właśnie, a w Polsce jak to już się roz, rozrosło? Ile jest takich miejsc?
W ogóle siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt kaplic wieczystej adoracji funkcjonuje. W te misje, gdzie fundacja była zaangażowana, to jest właśnie trzydzieści, trzydzieści miejsc, gdzie, gdzie one są już powstały te kaplice.
I u nas na razie jest Olsztyn, Gietrzwałd i sięgam dalej. Będzie może, nie wiem, Ełk, gdzieś idziemy dalej, Elbląg, czy na razie jest spokój, cisza?
To znaczy te rozmowy są prowadzone, ale to, to, to czekamy aż, aż właśnie na podatny grunt.
Czyli musi trafić na podatny też grunt.
Ksiądz biskup, tak jak, jak w każdym miejscu, to, to działamy w posłuszeństwie Kościoła, więc jest jakby oddolna taka potrzeba ludzi, takie pragnienie.
Rozumiem. Mhm.
Później ksiądz proboszcz, który, który jakby błogosławi i, i to miejsce i, i wtedy jedziemy wspólnie do księdza biskupa.
To miejsce, no wiadomo, oddaje. Mhm.
Byliśmy tu właśnie u arcybiskupa, który pobłogosławił całe te dzieło, żeby rozpocząć tę misję. I jeżeli zbierzemy odpowiednią ilość osób, no to wtedy arcybiskupa prosimy o, o inaugurację taką uroczystą już kaplicy wieczystej adoracji, tak jak miało to miejsce chociażby w Olsztynie.
Czyli może być tak, że na Olsztynie i na Gietrzwałdzie się nie skończy.
Może tak być. To, to też te miejsca nam wskazuje właśnie ksiądz arcybiskup i jeżeli jeździ na jakieś wizytacje, no to mamy też jakoś taki, taki kontakt chociażby przez dyrektora do spraw duszpasterskich, więc, więc jesteśmy w stałym kontakcie.
I oby to się rozrastało. Dziękuję panowie za rozmowę. Mamy nadzieję, drodzy państwo, że zachęciliśmy państwa do wieczystej adoracji, a Gietrzwałd czeka, czeka na chętnych, którzy chcieliby być strażnikami Eucharystii, do czego zachęcali Cezary Olszewski z Fundacji Adoremus Te Christe. Dziękuję serdecznie. I pan Tomasz Golon, jeden z koordynatorów Kaplicy
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wieczystej Adoracji. Olsztyn już działa, można przekonać się, sprawdzić, jak to w, w parafii, w tak zwanym Redemptorze funkcjonuje kaplica adoracji, a jeśli ktoś z Państwa chciałby wspomóc to dzieło, no to Gietrzwałd również z otwartymi rękoma czeka na nowych strażników Eucharystii. Tam właśnie kaplica kolejna powstaje. Zachęcamy i polecamy. Dziękuję za rozmowę. Panowie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękujemy.